Gościa z tego. Widzę tylko taki nowszy model jego, no nie? Tam chyba G sto ileś. No, coś, coś w tym stylu. Podchodzę do typa i mówię, że no, rzekomo mają na stronie, że powinien być. On mówi, dobra, to jeszcze sprawdzę, bo może na magazynie jest. Sprawdza, mówi, że nie, że nie ma, musieliby sprowadzić. No, to tak średnio trochę, że macie, wyświetla się, że macie na stronie, a, a nie macie. No ale już mówię, dobra, kij tam. To dziękujemy, nie? No i dobra, poszedłem. Mówię, podjadę, podjadę ten. A nie, i on jeszcze do mnie mówi, że może mi zaproponować inny model, no albo mogą sprowadzić. Ja mówię, no a jaki pan model tutaj jeszcze ma? No ja już tam byłem na tych, tych, tylko mówię, zobaczymy, co on mi powie. I on tam, kurwa, yy, polecił mi jedną z mych, która jest, kurwa, identyczna co ten G sto dwa, tyle, że jest, kurwa, za sto siedemdziesiąt złotych. Mówię, o, to nie, nie, nie. Mówię, dobra, a ile, a ile sprowadzenie tego kosztuje? Yy, tfu, yy, jak będę sprowadzał, to po ile macie? A on do mnie mówi, że kurwa, chyba sto, właśnie sto czterdzieści ileś złotych. I mówię do niego, no niedobrze, bo tutaj miał być rzekomo taniej, no nie? A on mi powiedział droższą jeszcze cenę, bo, bo ponoć zmienia się teraz cena. No ja mówię, dobra, no to niezły cyrk. No i zacząłem sobie jeszcze, mówię, to na razie dziękuję. I wyszedłem ze sklepu i patrzę sobie, mówię, a wejdę na X kom, zobaczę z ciekawości, po ile jest. Patrzę, kurwa, promocja, sto chyba siedem złotych, czy jakoś tak. I darmowa wysyłka. I mówię, kurde. I jeszcze Tyśka była ze mną i ona potrzebowała jacka, jack jack, yy, to, yy, do auta, no nie?
No.
Żeby się podpinać. Ja mówię, Tycha, ty, chodź jeszcze wejdziemy do tego Media Expert, zobaczymy, po ile mają kable. Kable mają, kurwa, po dwadzieścia chyba, yy, po czterdzieści dziewięć złotych, sorry. Mówię, to nieźle. Yy, I ten, i sprawdzam na X-komie, jeszcze kod rabatowy jest, kurwa, na, na ten, na mm, tego, na kabelek. Kabelek za dwadzieścia złotych, kod, z kodem rabatowym chyba mi jedenaście złotych wyszedł. No i darmowa wysyłka, bo myszkę zamawiałem. Mówię, ja pierdolę, hit. Piękna sprawa. Taki się dumny z siebie czułem. Naprawdę, no interes życia po prostu.
System oszukany.
Tak jest, tak jest. A jak tam Dominik yy, śmiga w robocie?
Eee, no, chyba w miarę dobrze. Chociaż teraz ma taką monotonną robotę, bo cały czas pomiary słupów, co chyba opowiadał tam.
No, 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 to co się śmialiśmy. No, no, no.
No. Eee, no, ale tak, to, no to chyba nie ma tragedii na razie.
To dobrze.
Chociaż yy, ostatnio mu się ekipa zmieniła do tego, yy, do tych pomiarów.
O.
Yy, bo ogólnie tam jest tak, że właśnie yy, on jakby typowo tylko robił pomiary, a resztę no to yy, inni robią, nie? Że tam na przykład rozkręcają śruby albo inne takie. No i i ostatnio zmienił właśnie gość, który z nim to robi. Właśnie jeden, który rozkręca śruby z monterów i mówi, że ten to jest taki, że w ogóle nic by mógł najlepiej nie robić i wszystko tak powoli robią, że dwa razy mniej słupów <laughs> prawie że na dzień robią.
O Boże.
Że mu się już mniej to podoba, bo ten pierwszy to był taki, że szybko to wszystko rozkręcił, tego i następny. Z tym to tak długo i długo.
Ja mu płacę od godziny ewidentnie. <laughs>
Tak jak wszystkim, ale <laughs> nikt się tak nie zachowuje.
Nie no, no ale znaczy nie, no śmieję się, bo teraz jest pełno tych memów, no nie, że różnice pomiędzy osobami, którym, którym płacą od godziny, a które mają płacone od roboty. I jak płacą od roboty, to ktoś zapierdala jak głupi, a jak od godziny, to, to nagle jest wow. Ale ogólnie ten... Yy, miałem coś zapytać jeszcze. Yy, jak ten Oppenheimer?
A, y, powiem ci, że strasznie ciężkie, bo to trwało ponad trzy godziny.
O. No.
I yy, no bardzo dużo tak jakby takich wątków pobocznych i tak dalej i przez te trzy godziny dla mnie było się ciężko bardzo skupić na tym wszystkim. I najlepiej to moim zdaniem to powinno, powinni zrobić tak, że dwie części powinno to zrobić, to by było idealne. Eee, ale tak to no to spoko, nie? Poza tym, że no z lekka mi się tam przysnęło może z piętnaście minut przez cały film, ale nawet jak przysnąłem, to i tak ogarnąłem cały, coś, wszystko co tam się działo. Eee, no, ale no pomimo tego, że no, taki długi, trochę się już potem ciągnął, ale, ale spoko.
Wiesz, co jest najlepsze, że ten aktor, co grał Oppenheimera, to, to on ogólnie ma takie role najczęściej właśnie, że jest takim beda, bedasem, ale ogólnie, no i tak się kojarzy zazwyczaj, że gra takich konkretnych facetów, a ostatnio się wypowiedział, że on z miłą chęcią by zagrał rolę Kena w Barbie i nie miałby z tym problemu. I kurwa ludzie w komentarzach to, no w sensie, że nie widzą tego, bo to jest ciężko, jak już się przyzwyczaisz do kogoś, że gra takie postacie, no to jednak później jest taki, nie pasuje, no nie? No chyba, że zajebiście się wczuje, typo.
No to.
Dobra. Co tu, co tu jeszcze jest? Patrzę, co my tu, co, co my tu mamy jeszcze. Jaguara nie znalazłem. On się chyba nie zrespił jeszcze. Po ostatnim wpierdolu. Idę zobaczyć, czy krokodyl chodzi. O, chodzi, bo już go słyszę, po, pojebańca. Tylko nie wiem gdzie. Gdzieś go słyszałem. Ale go nie widzę. A, tu jest, idzie, idzie.
Całe mięso nam się chyba zepsuło na górze.
Dobra, leży. To zaraz będzie nowy. Już idę. Kajman czarny, pyk. I pyk. O, nawet przeciążony nie jestem. Elegancko. Umyj się, brudasie.
No ja ogólnie teraz byłem na stażu w tym Z F-ie, w I T Center w Tczewie. Fajnie, bardzo, bardzo, bardzo przyjemny czas. Bardzo, bardzo wartościowy też. Sporo, sporo wyciągnąłem. No i ogólnie to mm, złożyłem, złożyłem C V, e, bo kilku facetów tam no, było zadowolonych jakby ze mnie. I złożyłem C V na, o przedłużenie tego stażu, bo oni umożliwiają właśnie staż na pół etatu chociażby, właśnie dla studentów. I można później coś tam dalej kombinować. Fajnie by było, jakby się udało. Na razie czekam na odpowiedź. Zobaczymy, co z tego będzie. No i na razie czekam, ile, kiedy przeleją nam za ten staż, bo około tam trzy tysiące dwieście zgarnę. Więc też spoko.
No. A co tam w ogóle robiłeś dokładnie?
Dobra. Wiesz co, ogólnie to my to mieliśmy bardziej w formie nauki. Mieliśmy praktycznie codziennie albo co dwa dni innego prowadzącego i stricte mieliśmy zajęcia takie laby, no nie? A to automatyzacja, a to wirtualizacja, a to security scanning, a to SAP-a mieliśmy nawet przez jeden dzień, a to no mi się też nie podobał.
To współczuję.
Ty, żebyś, żebyś ty słyszał, pierwszy dzień mieliśmy SAP-a i ogólnie, kurwa, ja to dwie godziny walczyłem i później to się poddałem, bo już mówię, jakie to jest gówno, i mi się żygać chce po prostu. I kumple, kumple, kumple to samo, a najlepiej taki jeden gościu od nas z grupy, co no ewidentnie jest najbardziej kumaty chyba z nas wszystkich. <laughs> To nawet on już powiedział, ja to to pierdolę, panowie, naprawdę, ja już mam dość, no nie. I ten, no gówno niesamowite. Mieliśmy security scanning, mieliśmy bezpieczeństwo defensywne, ofensywne, mieliśmy e, stricte e, ten, konfigurację e, tam routerów, switchy itp. itd. E, jakieś tam e, ten, usługi e, bezpieczeństwa nowoczesnego stanowiska. Mieliśmy mm, Azure'a, mm, Windows Hello for Business, e, ten, e, protekcję plików, e, ogólnie sporo, sporo mieliśmy zagadnień takich. I stricte to były zagadnienia, które są wykorzystywane w firmie, więc no, mieliśmy firewalle, e, oni mają FortiGate akurat. Spoko, naprawdę, naprawdę, naprawdę bardzo się podobało. No i co? No i ogólnie po stażu kobitka ten e, mówi do nas, że, że właśnie e, pytali się z Niemiec teraz e, stricte e, z teamu Cyber Security, czy mają jakichś stażystów. No i powiedziała, że nas polecili oczywiście i będzie rozmawiała z prowadzącymi stricte, z którymi mieliśmy zajęcia, żeby tam każdy wytypował jakby swoich ludzi, no nie?
Hmm?
I, i zobaczymy, co tam będzie. No i jak się jakby ktoś spodoba, że tak powiem, no to wtedy biorą i no, biorą i z taką osobą Czekaj, bo tutaj chcę napełnić wodę. Tu jest, dobra. To wtedy biorą, no i będą, będą brali te nasze C V. Dali nam taką specjalną templatkę, którą mamy wypełnić, oczywiście po angielsku. I będą brali to C V i będą do nas pisać na maila, żeby na rozmowę się dogadać. No i wtedy z tymi szkopami trzeba będzie pogadać. Oczywiście po angielsku, no ale no jakby mi zaczęli tam pierdolić po niemiecku, to na translatorze siedział i tyle. No ale ogólnie to fajnie, no kurwa, to I T Center też konkretne. Kurwa, Michał, jaką dobrą czekoladę mieli. Ja pierdoliliśmy ekspresy yy, za darmochę wszystko, no nie? Normalnie tak jak pracownik każdy. Yy, dostaliśmy przepustki, dwie co prawda na całą grupę. Ja miałem jedną, drugą miał właśnie ten Łukasz, no nie, co tutaj był. I ten, ale ekspresy, ekspresy też do, do dyspozycji i tam w ekspresach kawa, herbata, czekolada, do kawy, do kawy zawsze była troszeczkę odrobinka czekolady wlewana, to też zajebista, taka słodziutka. Krem czekoladowy, jakiś tam yy, melanż, jakaś kawa melanż taka, w sensie to jest jakiś tam typ, no nie, takie trochę cappuccino chyba, to mi się wydaje. Latte, żurek kurwa nawet w tych ekspresach, widzisz to? Chłopaki jak zobaczyli, że jest żurek, to słyszę, jaki tam się harmider zrobił. No ja pierdolę, żurek jest. <laughs> Cyrk jak cholera, mówię ci. E, dobra. Tu gotuję dwa mięska i idę wrzucić na suszarkę. E, no i co tam jeszcze się działo ciekawego? Chcesz banany jakieś? Bo zebrałem po drodze.
Nie mam, co są.
Dobra. Co tam się jeszcze działo? Czekaj, gdzie ja to mogę włożyć, kurwa? Fajnie, kurwa, powiem szczerze, jestem bardzo zadowolony, bardzo pozytywnie zadowolony, bardzo pozytywnie zadowolony, nie wiem, czy nawet jakby tam nie wzięli czy coś, to to nie.
Ej, czy to u ciebie przecina, przecina tak, czy u mnie?
Nie wiem, u mnie wszystko w porządku. Chyba, chyba u ciebie.
U mnie na Discordzie pokazuje, że mam dobry zasięg jakby.
No wiesz, no ja tam teraz światłowód, więc panie.
Kur.
<laughs>
Takim to nie pogadasz.
Dobra, idę wody nabrać.
Ja pierdzielę, jeszcze właśnie u nas to tego sapa to tyle używają. Niestety ja też tego muszę używać. A mnie po prostu aż ściska, jak tam coś robię.
No mi się też nie podobało strasznie.
Fakturowanie w sapie jak robimy, to ja pierdolę. To jest chyba najgorsze, co może być w tej robocie. I na ogół to robi to Konrad. E, Ten jakby co tam ze mną pracuje też.
No.
E, Ale on teraz poszedł na dwa tygodnie urlopu i akurat teraz w tym tygodniu, co teraz będzie, wypada, że będą fakturki, a jego nie ma, więc ja będę musiał je robić.
O. O Jezu. Ale się śmiał tam. A kurwa, widzicie jak ja mam? Ale on to lubi robić, czy po prostu mu najlepiej to wychodzi?
Nie, po prostu jak on przyszedł, y, no miesiąc przede mną przyszedł i akurat jak ja przyszedłem, to przejąłem jego działkę, czyli wszystko, jeśli chodzi o naprawy komputerowe i wszystko, co z tym związane, a on po prostu wziął faktury za to, nie? I go kierownik po prostu nauczył tych faktur robić.
O.
No i jak już zaczął robić, no to tak robił, robił i e, teraz po prostu w tym poprzednim miesiącu mi pokazał, e, jak to się robi. E, no bo on miał iść na te dwa tygodnie urlopu, no to wiadomo było, że nie będzie robił. No to ten. No ale w zasadzie już mu to w miarę wychodziło, nie?
Okej.
Znaczy, no tam jeszcze nie obyła się, nie, nie obędzie się oczywiście bez jakiegoś storno, którego musi robić właściciel, znaczy ten kierownik, bo coś odpierdoli. <laughs> No, najczęściej to jest data.
No.
<laughs> Nie wstawi nie taką datę jak trzeba. Ale nie ma tragedii.
Powiem tak, wiem co czujesz, mi się też to za chuja nie podoba. Nie wiem, no. Się pojebać idzie naprawdę przy tym dziadostwie.
Ja to jedyne co umiem <laughs> sobie zrobić tak na dobrą sprawę, tak sam z siebie, to jest zamówienie wody dla działu. <laughs> Bo kiedyś taka kierowniczka audytu mi <laughs> poradnik podesłała i zawsze jak woda brakuje, to ja <laughs> zamawiam.
<laughs>
<laughs> Resztę to oni.
Powoli do przodu. <laughs>
No.
Dobra. Tu zebrałem coś. Ty, no chyba, że idziemy na Arama jakiegoś. Nie mam weny, nie mam weny budowniczej, tyle ci powiem.
Możemy iść. Już nie ma co budować, do góry już się nie zbuduje. Ej, a ta się jeszcze w ogóle do góry zbudować?
Nie, to, to sprawdzałeś chyba, mi się wydaje.
A, no tak, dlatego te liście tu kładliśmy.
Tak, dokładnie. Dobra, to idę zasejwować. Możemy na jakieś aramka jebnąć czy coś. Cyk. Pyk. Sejwujesz sobie?
Tak. Już.
Git. Zapisz i wyjdź. O. A jeszcze fajnie, bo e, dali ten na stażu nam e,